Cześć, ja jestem Nadia i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jak zwykle pojeżdżę sobie dwa konie. Jadę też dzisiaj na badania sportowe, bo w końcu robimy te badania sportowe, bo Champ powolutku wraca, więc może niedługo jakieś zawody będą. Wiemy też, że ostatnio u Champa był weterynarz w końcu i okazało się, że wszystko idzie w dobrą stronę. Champ wraca do pracy wraca do pracy już teraz, jeszcze skakać nie może, ale ma zalecenie, żeby codziennie, tak mniej więcej codziennie, no oczywiście stępku z galop i drążki lub kawaletki w kłusie i w galopy, żeby jeździć, żeby budować mięśnie pleców, więc to będziemy robić. Nie wiem, czy dzisiaj uda się nam pojeździć drągi, bo no Champ nie chodził parę dni, więc nie wiem, czy nie będziemy chcieli najpierw zrobić stępku z galop, bo on też ostatnio ma strasznie dużo energii i to naprawdę tak, że chodzi czasami jak robot, <laughs> więc jest dużo energii, troszeczkę nie mam do końca kontroli czasami, więc zobaczymy, jak to się uda i też zobaczymy, kto będzie na placu, żeby nikomu w treningu nie przeszkadzać rozkładaniem drągów. No i też wiadomo, jeździmy Jasia. Przy okazji wam opowiem o mojej przygodzie ostatnio z Jasiem, bo chciałam opowiedzieć o niej na relacji, ale jakoś w sumie zapomniałam o tym. Więc ostatnio jeździłam sobie, zabrałam sobie Jasia na pierwszą jazdę na placu w tym roku. No i w ogóle naszą wspólną pierwszą jazdę na placu. No i wszystko zapowiadało się spoko, bo przyszliśmy, normalnie zastępowałam, wszystko super, bardzo grzeczny. Aż do <laughs> momentu, w którym zaczęłam kusować, kusuję sobie, kusuję i Joko tam się gdzieś bawiła i nagle wyskoczyła mi spod fotela obok placu właśnie. Ona wyskakuje spod fotela, Jasiu niestety ją zobaczył i się wystraszył i wystrzelił, ale to tak, że ja zgubiłam strzemiona, on zaczął galopować po prostu prawo, lewo, po kołach, po prostych, potem po krawężnikach w ogóle, po trawniku, prawie mi jakby mama to się ba, że przez płot przeskoczy w ogóle, stała przy bramie, żeby nie wybiegł ze mną. Ja w ogóle nie wiem, jak ja się utrzymałam. Po drodze mi wpadł telefon, cały w ogóle zanurzył się w piachu, dobrze, że go nie podeptaliśmy. No i ostatecznie takie dobre 40 sekund gdzieś tam z nim galopowałam i ostatecznie udało się go zatrzymać. No i on w ogóle jak zatrzymał się, to był taki zdyszany, nie wiedział, co się dzieje. No zachowywał się jak nie on, bo po prostu wpadł w taki amok, że no i to się jeszcze nam nie przydarzyło, no ale no jednak najwidoczniej za mało go jeszcze znam.
Także wiemy, że za nim wsiadam na placu <clears throat> lekka lonża i potem tak, no te konie są jeszcze świeże, jest wiosna, wszystko się zaczyna, ten plac i tak dalej. Ja jak galopowałam wtedy, to ja się tylko zastanawiałam, w którą stronę spadać, w którą stronę i jak bezpiecznie spaść, bo naprawdę nie wiedziałam. To było przerażające. I tak naprawdę wszystko, co chyba chciałam powiedzieć. Ja jadę na badania sportowe i za chwilę się widzimy.
Już na Instagrama.
Nie, bo ona prowadzi jeździeckiego vloga.
Byłam na badaniach sportowych, wszystko ładnie pozdawane i w sumie to przyszłam, chciałam powiedzieć, po co w ogóle są badania sportowe, bo jak chcecie startować w zawodach, to takie badania trzeba mieć, przynajmniej jeśli startuje się rangą wyższą chyba niż towarzyskie zawody, czy zawsze trzeba mieć?
Chyba w towarzyskich nie wymagają książeczki, ale już nie pamiętam, bo...
Nie sprawdzają, no, nie sprawdzają chyba, aczkolwiek no po prostu na zawody trzeba mieć taką książeczkę, żeby było wiadomo, że wszystko jest z tobą ok i że nic ci się nie stanie, jeśli jakby no nie dostaniesz jakiejś zadyszki, czy nie masz, nie wiem, cokolwiek, nie masz jakiegoś urazu, przez który nie możesz jeździć, więc to wszystko tam jest sprawdzone na takich badaniach i potem macie to zapisane w książeczce i taką książeczkę przynosicie też na zawody, żeby wszystko było jasne, że jakby no możecie wystartować. No i co? No i to wszystko. Taka sprawa i to ogarnęliśmy, więc teraz idziemy prosto do stajni. Otwieramy paczkę, tylko... Dobra, otworzymy tak.
Tylko otwieramy paczkę.
No, z True Ridera przyszła paczuszka.
I jeszcze raz otwieramy paczkę.
Ładna jest. <laughs> Ja tak kocham granatowe bluzy, ja wyglądam najlepiej w granacie. Sorry, ale ja wyglądam najlepiej w granacie.
Nie jest za mała?
Nie, na pewno nie. XS na pewno nie jest za mała. No, bardzo ładna.
Oj.
Ale w ogóle ma zupełnie inny materiał niż ta, jest cieńsza. To jest taka bardziej już letnia. A tu jeszcze jest napis! The Art of Letting Go! Wow, z tyłu na plecach. Bardzo ładna. Kapturek. Też jest w środku różowy. Bardzo, bardzo cieniutka. To już jest taka typowo wiosenna. Bo tamtą Rainy Days jeszcze miałam taką grubszą, ta już jest taka cieniutka. No, XS jest dość duża. Trzeba przyznać. Ale jest spoko. Jest idealna, bo ja pod spód mogę założyć kamizelkę. Więc ja też wolę zawsze większe bluzy, bo przynajmniej nie będę wyglądała w niej jak taki poker, jak jeszcze pod spód to założę te, tylko będę wyglądała totalnie normalnie. A i tak, jest duża, więc jest bardzo wygodna.
No, podoba mi się. Także dzisiaj idziemy w nowej bluzie do stajni. Czy może przypomnę? O Jezus Maria, odpaliłam czajnik. To ja jeszcze może przypomnę, że na taką bluzę, między innymi, z moim kodem Nadia10 w True Riderze macie 10% rabatu. Pik w końcu ogolony, teraz tak jest. W końcu nie będzie się tak łatwo brudził. Jaki ładny. Jaka muchleczka ładna wyszła. No patrz, Czampiku. Dobra, ogarniamy najpierw Jasia. Ogarniamy najpierw Jasia, bo wiem, że potem są jakieś treningi, a ja bym chciała w miarę pojeździć Jasia jeszcze w spokoju, a potem jak będą treningi, to mogę jeździć Champa.
Oprócz ludzia to jeszcze derki. No tak. Po tym. Wzrok między uszy konia i rysuj sobie. Patrz, gdzie chcesz jechać. Bądź daleko przed swoim śladem. Patrz, gdzie chcesz jechać. Zewnętrzna zamyka. Poklep go trochę, bo żeby nie był taki, że tylko się od niego wymaga, a tutaj... On teraz tylko tak. Jak już się na was powkurzał, to tylko szukał u mnie kumpel. A, bo ja cię lubię, bo ty mi dajesz cukierki. A tu dzisiaj bez cukierka.
Lepiej teraz.
Wiadomo, no wyjeżdża, jest długi to, ale to jest długi proces.
W pojeździe, Jasiu już po jeździe, poszedł do boksu. Teraz już <laughs> Czapik już jest ogarnięty. Moja mama tutaj w międzyczasie trochę ogarniała. No Jasiu dzisiaj taki, w sensie, on się stara, ale ja nie ogarniam, jak się na nim jeździ. Więc no jutro trening, zobaczymy jak nam pójdzie. Może trochę nam więcej trener wytłumaczy i no, zobaczymy. Teraz bierzemy sobie Czampika i idziemy na halę, pojeździmy. Jakby się udało, to pojeździmy jakieś drążki. Byłoby super. I co? Lecimy.
I tylko przełóż łydki.
No, ja na Champie to ja dzisiaj <laughs> nic zrobić nie musiałam. No co ty chcesz? On jest taki automat po prostu. Tak idzie. No nie wiem, jakbyście zobaczyli Champa przed tą kontuzją. On był taki, o, chodzę, bo chodzę, ale do końca mi się nie chce. Taki był no diesel troszeczkę. A teraz on tak idzie. Chłopak jest naprawdę po prostu, chyba mu dobrze robi taka przerwa, bo wróci po prostu pełen sił i będzie miał tyle energii, że ja się nie mogę doczekać parkurów już. Razem z mamą ogarniamy sprzęt i lecimy w sumie. Wszystko mamy zrobione. Bardzo, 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 bardzo podoba mi się w lustrze, bo mamy lustra na hali, jak ja wyglądam właśnie jak mam pod tą bluzą kamizelkę, no bo no nie wyglądam jak taki paker, nie widać tej kamizelki za bardzo. Czy widać, że gdzieś tam jest, ale no nie wyglądam tak bardzo, jakbym miała kamizelkę. Bo tak to aż się czasami brzydko wygląda w bluzach, jak tu ci taki wielki klocek wystaje. Więc teraz jest spoko, mi się to podoba. Też ja teraz pracuję nad tym, żeby no troszeczkę bardziej się wyprostować, bo jednak ja z reguły jeżdżę zgarbiona, próbuję się wyprostować. Choć odbiera mi to trochę takiego luzu, mam wrażenie. Trener chce, żebym się wyprostowała, ale ja mam wrażenie, że troszeczkę jestem taka mniej rozluźniona i mam mniej takiego swojego po prostu, wiecie, jak jestem teraz pospinana cała, więc tak no zobaczymy. Może to mi jednak wyjdzie na dobre, no dopiero zaczynam tak zmieniać to porządnie, żeby jeździć wyprostowana. Zobaczymy, na ile to wyjdzie. I tyle. Lecimy zaraz. Szybkie cukierki. Dla jednego. Trzymaj. Ojeju, spadł ci. Masz? No? Masz. Dobra. Brawo, no. Tak, mądralo. Brawo. I dla drugiego. Brawo. Podsumowując, tam chodzi jak żyleta. Jasiu. No, dobra. Dziękuję Wam bardzo, że ze mną byliście i spędziliście ze mną dzień w stajni. Pamiętajcie też, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. I widzimy się za tydzień.